Szanowni Państwo, paradontoza i implanty. Czy kiedy mamy paradontozę, możemy wszczepiać implanty, czy też nie? Paradontoza nie bierze się z powietrza. Jest to choroba, którą oczywiście można mieć, można mieć większe determinanty takie genetyczne, które mają, powodują predyspozycję do tej choroby, ale to nie wszystko. Żeby ta choroba się rozwinęła w pełni, musimy mieć deficyty higienizacyjne. Pacjent nie myje w odpowiedni sposób zębów, nie używa nitki dentystycznej, nie odwiedza stomatologa czy higienistki, która w sposób profesjonalny wykonuje higienizację. Kiedy mamy złogi nazębne, mamy płytkę, tworzy się stan zapalny dziąsła, który postępuje, przechodzi na głębsze partie przyzębia, tworzą się kieszonki, tworzą się kieszonki kostne, ząb traci podparcie w kości, no i w końcu wypada. Kiedy zmienimy swoje życie i nagle zaczynamy dbać o higienę w sposób prawidłowy, zaczynamy odwiedzać higienistkę czy lekarza, który zdejmuje nam ten kamień, zdejmuje osady, który nas nauczy, jak o to wszystko dbać, wówczas choroba się zatrzymuje. Jeżeli mamy zatrzymaną chorobę, możemy wówczas przystąpić do leczenia implantologicznego. Ale do przykładu. No i do przykładu widzimy zanik kości. Korzenie są takie poodsłaniane. Normalnie korzenie zęba są bardziej zakotwione w kości. Tutaj widzimy takie kieszonki kostne. Tak to właśnie wygląda. No i szanowni Państwo, jeżeli mamy już takiego pacjenta wyprowadzonego, pacjent nauczył się w sposób prawidłowy dbać o higienę jamy ustnej, nitkuje, płucze, czyści, chodzi na zabiegi higienizacyjne, wówczas ten proces chorobowy się zatrzymuje. Ta kość, ona bez żadnych dodatkowych zabiegów, no, w cudowny sposób nie narośnie nam z powrotem, dziąsła się nie podniosą do góry, to by wymagało dodatkowych procedur chirurgicznych, ale choroba jest zatrzymana. Mamy ten konstans. I w takich warunkach, kiedy proces chorobowy jest pod kontrolą, można wszczepiać implant w sposób bezpieczny i przewidywalny. Dziękuję.